Cześć, kochanie.
Cześć.
Co robisz?
O, jest. Liczę, ile autografów znanych ludzi zdobyłam podczas naszego pobytu na Wybrzeżu.
No ile masz?
9. Zobacz.
9.
No.
Dzień dobry, pani Heleno.
A dzień dobry, panie Cezary. No to posłuchaj, co tu jest napisane. Pewien znany sportowiec posłuchał rady swojego lekarza i zamieszkał w jednym z sopockich hoteli, żeby odpocząć i oderwać się na chwilę od świata. Nie chcemy ujawniać jego kryjówki, ale możemy zdradzić, że nazwa hotelu zaczyna się na literę B.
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 B. <laughs>
B. To może w Bałtyku, tak jak my.
No.
Albo w Belwedere, albo w Batory.
Wow.
No, ale ja założę się, że na pewno w naszym hotelu mieszka ten sportowiec. Znany sportowiec, znany sportowiec. Ciekawe, kto to może być. Muszę się dowiedzieć, muszę.
Właśnie.
A dlaczego ci tak na tym zależy?
Dlatego, że od kiedy jesteśmy w Sopocie, zdobyłam już 9 autografów znanych osób i brakuje mi tylko jednego do mojej szczęśliwej dziesiątki. Proszę.
O, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, panie Adku.
Dobry.
Napisali dzisiaj o panu, że gra pan główną rolę w tym filmie. O tutaj, na 8 stronie, na dole. Zaznaczyłem panu.
Dziękuję.
<laughs> Zawsze czytam gazety pod kątem naszych gości.
O, świetnie, świetnie, panie Adku, to na pewno pan wie, czy w naszym hotelu mieszka jakiś znany sportowiec. Przeczytałyśmy o tym w tym magazynie.
Mhm.
Znany sportowiec? Nie, nic o tym nie wiem.
No na pewno pan wie, panie Adku.
Nie, naprawdę, przysięgam.
O wie. Panie Adku, no.
Nie mam pojęcia, kto mieszka w tym apartamencie nad wami.
Panie Adku, kto mieszka nad nami? Niech pan nam powie.
Nic więcej nie powiem.
Panie Adku.
I tak już za dużo powiedziałem.
Niech pan powie, panie Adku, jesteśmy dyskretni, nikomu o tym nie powiemy.
Ale błagam was, proszę.
Bardzo panie Adku, kochany nasz panie Adku, naprawdę
Panie Cezary! Niech pan mnie ratuje!
Cisza!
nie.
Słyszałyście? Zostawcie w spokoju pana.
No właśnie.
Co takiego? Chcemy się tylko dowiedzieć, kto mieszka nad nami, to wszystko.
Jeżeli nie może pan powiedzieć, to niech pan im nic nie mówi.
Nic nie powiem.
Chodźmy, odeskortuję pana do drzwi.
Dziękuję. Pan wie, co by się działo, gdyby się dowiedzieli, że Dariusz Michalczewski mieszka w tym...
Dariusz Michalczewski?
Dariusz Michalczewski mieszka nad wami.
Wszystko jedno. Na pewno znajdę pracę w którymś z tych nowych hoteli.
Panie Adku, niech się pan nie boi. My nikomu o tym nie powiemy słowo.
Tak, na pewno. Ech.
Dariusz Michalczewski.
Dariusz Michalczewski.
Dariusz Michalczewski.
Dariusz Michalczewski mieszka nad nami. To znaczy, że muszę mieć jego autograf.
Aha.
Co? A.
Słyszałaś, że zamieszkał w tym hotelu, żeby odpocząć i oderwać się od świata.
No to niech się odrywa, ja nie chcę mu w tym przeszkadzać. Chcę tylko mieć jego autograf.
Patty, taki facet nie po to ukrył się w tym hotelu przed światem, żebyś ty męczyła go o autograf.
No dobrze, nie musi być autograf. Ja chcę go tylko zobaczyć z bliska.
Daj spokój, dobrze?
To ty daj spokój. Jeden z największych bokserów świata mieszka nad moją głową i ja nawet nie mogę go zobaczyć. Nie rozumiem.
Nie słyszałaś, co powiedziałem?
Słyszałam, ale uważam, że wybrał...
A?
Ale
A?
A co ty wyprawiasz?
Słucham, co on robi.
Co? Słyszysz coś?
Nic nie słyszę, on chyba chodzi w kapciach. Ale wiesz co? Wpadłam na inny pomysł. Poprosiłam pana Adka, żeby przyniósł mi wodę.
A słyszałaś?
Ja z tą wodą?
Słyszałaś, co powiedział Cezary?
Ojej, czy ja zawsze go muszę słuchać?
Zawsze. Przecież ty go nigdy nie słuchasz.
Właśnie! No to po co to zmieniać, tak? O!
Przyniosłem wodę.
Bardzo dobrze, panie Adku, niech pan postawi tutaj na tym stoliku. Panie Adku, ja bardzo chciałam pana prosić o przysługę.
Ale ja i tak jej nie zrobię.
Panie Adku, no ja tylko po prostu chcę się dowiedzieć od pana, kiedy on wchodzi i wychodzi, po to, żeby móc go na chwilkę zobaczyć z bliska.
On w ogóle ani nie wchodzi, ani nie wychodzi. Siedzi cały czas w pokoju. Muszę iść. O, muszę zanieść gazetę. Wie pani komu?
Patusiu, Patusiu, daj już może spokój panu Adkowi.
Ale ja muszę go zobaczyć.
O, bardzo mi przykro, pani Patrycjo, ale obawiam się, że jestem jedyną osobą, która może do niego wchodzić. Nasz menedżer powiedział, że nikt pod żadnym pozorem nie może... Nie zrobi pani tego.
Panie Adku, ja po prostu tylko zaniosę mu tę gazetę i nie będę w ogóle wchodziła do pokoju. Podam mu ją tylko przez drzwi i zerknę na niego.
To jest niemożliwe.
Tak? No to w takim razie będę zmuszona powiedzieć pańskiemu menadżerowi, że rozgadał pan całemu miastu, że pan Dariusz Michalczewski mieszka w naszym hotelu.
Nie zrobi pani tego.
Nie? Nie zrobię? To pan mnie jeszcze nie zna. Już zaczynam. Uwaga!
Ale...
Uwaga wszyscy!
Pani Patrycjo,
Pan Adek rozgadał całemu miastu, że pan Dariusz Michalczewski mieszka w naszym...
błagam panią, no. Pani Patrycjo, no proszę, no niech pani tego nie robi, niech pani się nade mną zlituje. Pani Patrycjo, no dobrze, Pani Patrycjo!
O!
Jezu, jak ktoś taki ładny może być taki wredny?
Jadku, błagam pana. Proszę, niech pan mi pożyczy swój uniform, no.
Nie, proszę pani.
Proszę, niech pan mi pożyczy, panie Jadku, przecież mamy taki sam rozmiar, no proszę, no.
Nie ma takiej możliwości.
Nie zabrudzę panu.
No ale pani Patrycjo, no błagam panią, przecież z pracy wyrzucę pani Patrycjo, ale błagam pani, ale
Naprawdę. Błagam. Nie wyrzucą, ale nikt się nie dowie, nikomu nie powiem. Proszę to ściągać.
pani Patrycjo, no.
Proszę.
Otwarte.
Room service!
Pan Adek?
Tak!
Ma pan gazetę?
Mam!
To niech pan ją tu przyniesie. Poczytam sobie w wannie. No gdzie ta gazeta? No co pan przecież nie sięgnę z wanny. Niech pan wejdzie. No co pan wyprawia? Zwariował pan?
Proszę. Proszę!
Pani Patrycjo!
Tu jestem!
Pani Patrycjo! Pani Patrycjo! Przyniosłem pani dłuższą szczotkę.
O, to świetnie, bo ta jest za krótka, nie widzę, co się dzieje w jego pokoju. O, świetnie.
Pani Patrycjo, czy ja mogę panią o coś zapytać?
No. Tak, naturalnie.
Dlaczego pani mnie tak nie lubi?
Co pan mówi? Ja bardzo pana lubię, panie Adku.
To dlaczego robi pani wszystko, żeby mnie wyrzucili z pracy? Pan Dariusz nie lubi czytać mokrej gazety.
Panie Adku, ja nie chcę, żeby pana wyrzucili z pracy. Ja po prostu bardzo chcę zobaczyć go z bliska.
To niech mnie pani więcej do tego nie miesza.
Panie Adku, panie Adku, dla kogo jest ten obiad?
Dla nikogo.
Panie Adku, panie Adku,
To jest mój obiad w ramach ćwiczeń dla personelu. Muszę go zjeść sam.
panie Adku.
Pani Patrycjo. Ale pani Patrycjo,
Czy ja się nie mylę, że to jest obiad dla...
nie zrobię tego. Nie, niech mnie pani zostawi. Pani Patrycjo. Pani Patrycjo, no, niech mnie pani zostawi.
Proszę.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Przywiozłem panu obiad i nową gazetę.
O, super, sympatycznie, bo tej już nie mogę czytać.
O, przepraszam pana za to.
Nie ma sprawy.
Gdzie mogę postawić stolik?
No to może.
Czy mogę panu jeszcze czymś służyć?
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
No to życzę smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
O. Skończył pan jeść?
Dziękuję, dziękuję bardzo. O, coś stało, panie Jacku.
O, kółka się zacięły i uderzyłem się w nogę.
Mógł pan mi tu pomóc mnie do internetu podłączyć?
O, zaraz panu pokażę. O, już.
O, dziękuję, dziękuję.
Czy coś jeszcze?
Dziękuję, dziękuję.
O.
Co się dzieje, panie Jacku?
A, nic, nic, zahaczyłem stolikiem o krzesło.
To boli.
Panie Jacku, co pan wyprawia?
Dobrze. A nic, nic, mówiłem do siebie. Zawsze mówię do siebie. Moja mamusia się tym bardzo martwi.
Ale ja tam słyszałem jeszcze jeden głos.
A, nie mógł pan słyszeć. Przecież tylko ja tu jestem.
A rozumiem, to pan jest brzuchomówcą. Gdzie pan się tego nauczył?
Czego?
Do brzuchomówstwa.
A nie, ja nie jestem... O, brzuchomówstwa. Ale wie pan, ja na razie nie jestem w tym dobry.
Ale to, co słyszałem, było wspaniałe, tak jakby to siedział pod stolikiem.
O, to akurat nie było trudne.
To niech pan tak powie jeszcze raz.
<laughs> Nie no, co pan?
No niech pan powie.
Niech pan powie, niech pan powie.
O! Nawet nie zauważyłem, jak pan rusza ustami.
To pewnie dlatego, że długo ćwiczyłem. Muszę już iść.
Ale nie, niech pan stanie, niech pan jeszcze raz coś powie.
Niech pan jeszcze raz coś powie.
O! Teraz widziałem. Teraz widziałem, jak poruszył ustami.
Tak, muszę iść, naprawdę.
To idź, ale zostaw mnie tutaj.
Pan jest naprawdę świetny. Jest pan najlepszym brzuchomówcą, jakiego do tej pory widziałem.
Dziękuję, panie Darku. Gorąco tu. Czy mogę się napić pańskiej wody?
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Jakuba do Jakuba, Jakub do Michała. Jakuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Brawo. Panie Jacku, brawo. Genialnie.
Dziękuję.
Panie Jacku, ja muszę zadzwonić do swojej menadżerki, ona musi z panem porozmawiać. Świat musi pana zobaczyć, pan się nie może zmarnować, naprawdę. Pani poda swój numer telefonu.
To może niech pan poda ten numer hotelu.
Proszę.
552 27 13.
Świetnie, świetnie. Zapisałem. Ale niech pan jeszcze coś powie.
A dobrze. Pożegnaj się z panem Darkiem, musimy już iść.
Do widzenia, musimy już Cześć!
Jestem pewien, że słyszałem ten głos zza kanapy.
Tak?
Pan jest genialny. Na pewno opowiem panu mojej agentce.
Dziękuję, panie Darku.
Dziękuję.
Dziękuję, panie Darku.
Dziękuję, panie Darku. Genialny. Ale pan się denerwuje, powiedziałem, że jej powiem na 100%.
A nie, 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 ja tylko tak. Do widzenia.
Do widzenia.
Patusiu! Patusiu, gdzie jesteś? Patusiu, gdzie jesteś? Patusiu?
Helu, jesteś tam, Helu?
Patusiu, gdzie jesteś?
Jestem tu, nad tobą.
A co ty tam robisz?
Cicho. Ważne, zamknęli mnie na balkonie.
Zamknęli cię na balkonie!
Nie drzyj się tak! Potem ci wytłumaczę, czy Cezary jest w pokoju?
No nie ma go.
To dobrze. Helu, posłuchaj. Musisz mi pomóc. Ja wiem, jak stąd zejść. Musisz mnie tylko przyciągnąć, kiedy będę nad twoim balkonem.
Co ty chcesz zrobić? No przecież tu jest za wysoko, no. Możesz spaść.
Nie gadaj tyle, tylko rób to, o co cię proszę. Posłuchaj, potrzebne mi są nożyczki, są w szufladzie w biurku. I podasz mi je na szczotce.
Na jakiej szczotce?
Stoi koło wieszaka.
Aha. Uwaga! Jadą nożyczki!
Uwaga! Zjeżdżam! O matko, matko.
Cześć, kochanie, wróciłem.
Cześć, kochanie. Już pan wrócił.
<laughs> A gdzie Patrycja?
Pojęcia nie mam.
A, na pewno gdzieś lata.
Tak, na pewno gdzieś lata. I co pana nowego?
Co się stało, pani Heleno?
Nic, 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 nic się nie stało. Tylko właśnie dowiedziałam się, jak się piecze te no, biszkopty. Powiedzieć panu?
Co?
Otóż trzeba utrzeć jajka z cukrem, dodać mleka, a potem... Nie, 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 nie musi jeść, ale może jak chce.
Ale co pani opowiada, pani Heleno? Pomieszało się pani w głowie, czy co?
Nie, nie, nie pomieszałem się w głowie. Przepraszam, muszę lecieć. Muszę lecieć. Przepraszam, że tak od razu po jedzeniu.
No przecież my nic nie jedliśmy.
Przepraszam, może zjemy innym razem, przepraszam.
A gdzie się pani tak śpieszy?
Lecę po koleżankę.
<laughs> Słucham? A cześć, cześć Darek, cześć. A słyszałem, że się chowasz przed wszystkimi. A dobrze, zaraz do ciebie przyjdę. Okej, to na razie. Hej. Uff.
Matko święta! Jesteś za szczęście! Poleciałam na dół, ale nigdzie cię nie było. Co? Co? Nic ci się nie stało. O biedactwo. Na co spadłaś?
Na drzewo.
Na drzewo. Dzięki Bogu.
No.
Dzięki.
O, tak, tak. Ojej. Halo.
Patty, to ja.
Z lodem czy bez?
Poczekaj, z lodem, z lodem. Jestem na górze u Darka.
Gdzie ty jesteś?
Na górze u Darka Michalczewskiego. Jeżeli chcesz, możesz przyjść po jego autograf.
No, mogę przyjść po autograf?
No przecież chciałaś mieć autograf mistrza. Byłaś miła, posłuchałaś mnie, dałaś mu spokój, dlatego mam dla ciebie taką miłą niespodziankę.
O, tak.
No, widzisz, jak może być przyjemnie, kiedy robisz to, o co cię proszę.
<laughs> Tak, bardzo, bardzo przyjemnie.
To co, przyjdziesz?
No i już lecę, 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 lecę. Tak, tylko muszę chyba trochę się przypudrować.
Dobrze.
Co? Co się stało?
Cezar jest na górze u pana Michalczewskiego. Tak, chcę, żebym przyszła do nich, dostanę autograf od niego.
Naprawdę?
Naprawdę chcesz iść ze mną?
A mogę?
No możesz, tylko choć pomożesz mi poprawić urodę.
Dobrze.
Tak jest ładnie.
Ładnie, a ja?
No.
To co tak długo?
Musiałam się jeszcze przebrać, ale już jestem gotowa. Chodźmy.
No już za późno, już go tu nie ma.
Jak to go tu nie ma? To gdzie on jest?
Wyprowadził się do innego hotelu.
Dlaczego?
Nie wiem, no. Chyba ludzie dowiedzieli się, że mieszka w tym hotelu, bo odkryliśmy na balkonie czyjeś ślady, więc wyprowadził się.